Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Musicie dobrze się tutaj postarać, żeby nas tutaj złapać. My nie mamy tego czasu, wchodzimy na beat i nie mamy tego czasu. Rozwalamy tutaj wszystkim tym i tutaj całym bitem, bo nie mamy tego czasu. Cała drużyna stoi z tyłu za mną, nie ma tego czasu. Ja pracuję, nie mam tego czasu, bo ja robię hity, nie mam tego czasu. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać, tutaj za te tutaj zioło. A ona chce nas tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te zioło, ale nie da rady, bo my tutaj się chowamy, nie mamy tego czasu. My tutaj się chowamy w tym podziemiu, nie mamy tego czasu. My tutaj rapujemy, nie mamy tego czasu. Robimy takie hity, bo nie mamy tego czasu. Policja nas chce złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło, ale nie da rady, bo my wchodzimy na te bity, nie mamy tego czasu. Tutaj cała drużyna stoi tylko z tyłu za mną. Nie mam tego czasu, bo ja rapuję, nie mam tego czasu. Napisuję swoje własne wersje, robię swoje własne muzy. Nie mam tego czasu, strzelam z bitów, nie mam tego czasu. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło. Policja nas chce tutaj złapać za te tutaj zioło.